Przy okazji przypominam Wam o tym, że warto szukać najtańszej opcji dla ubezpieczenia OC. Według porównywarki Mubi Seat Leon 1.4 TSI z 2010 roku to koszt 501 zł. Korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie 150 zł zwrotu, czyli w rzeczywistości ubezpieczenie wyniesie Was 351 zł. Smutno mi. Znaczy, smutno i nie smutno, ale to trochę przez Was. Ale nie przez Was jest mi smutno, tylko trochę zainspirowaliście do działania. Jakiś czas temu robiłem transmisję live. Ci, co nie subskrybują i oglądają, to koniecznie muszą to naprawić, bo czasami na tych transmisjach live ja mam z wami fajną wymianę zdań i sobie rozmawiamy i wpadamy na różne pomysły. Pomysły, które są w jakiś sposób realizowane w mniejszym lub większym stopniu. Zaczęliśmy rozmawiać tam a propos Ferrari, a propos tego, co dalej, co się będzie działo i tak dalej. To Ferrari prędzej czy później, wiadomo, to już są jakieś duperele w postaci elektroniki, coś się kończy, więc czas na jakiś taki projekt innego supercara, jakby wszystko w ogóle super, tylko żeby tamto zrealizować, to z czegoś trzeba zrezygnować. No i teraz tak sobie pomyślałem, że jeżeli miałbym faktycznie to zrobić i spróbować zrealizować, słuchajcie, coś, co miałoby być tym projektem, o którym mówiliśmy, a to chyba nie jest tajemnicą, bo zresztą ten live jest zapisane, bo wiadomo, że zawsze największym moim marzeniem motoryzacyjnym takim zawsze było jakieś, nie wiem, Lamborghini albo coś takiego, albo jakiś inny supercar, no bo Ferka już jest. No to z czegoś trzeba się rozblokować i trzeba zrobić miejsce w garażu, żeby szukać i oczywiście nie będziemy kupować czegoś, co jest w salonie i co pójdzie i nagle sobie kupimy, tylko coś, co będzie jakąś okazją, czyli do poprawy, do naprawy, do czegoś, żeby zrobić z tego jakiś fajny projekt. Nie wiem, czy to się uda, ale żeby miało się udać, to przede wszystkim trzeba mieć rozblokowane w miarę luźne środki, że jak się pojawia coś takiego, to jedziesz i kupujesz i robisz jakby stricte transakcje. Więc do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli mamy się rozblokowywać, To wtedy będę musiał się rozblokować i pozbyć się mojego maleństwa, którego uwielbiam, którego kocham, który jest przecudowny, który jest przewspaniały. I w związku z tym, że to wy oglądaliście od samego początku sam proces powstawania tego samochodu, tej miłości, która powstawała, to w pierwszej kolejności stwierdziłem, że pokażę wam, znaczy powiem wam o tym tu, jako ta moja widownia, która zna ten samochód, a dopiero później trafi w portale ogłoszeniowe czy w jakiekolwiek inne ogłoszenia. Więc na razie news dla Was. Jeżeli ktoś z Was chce się zaopiekować i chce kupić Mercedesa 140 mojego, a takiego samochodu drugiego nie znajdziecie, to ten egzemplarz w razie czego jest do odstąpienia. Dobra, zobaczcie najpierw, jak powstawał ten samochód. Szybki skrót z tego, co się działo. Ostatnim etapem były te felgi, te, które są iście genialne do tego samochodu, które są w ogóle całym pakietem razem z tym układem wydechowym. Wygląda naprawdę dobrze, na tych nieco obniżonych sprężynach, na tym innym zawieszeniu. To samochód, który prowadzi się zupełnie, ale to kompletnie, kompletnie inaczej. A wszystko oczywiście gra z układem wydechowym Lorinser również. I tak długo zastanawialiśmy się, patrząc na to auto, czy czegoś w nim brakuje, czy coś można byłoby jeszcze w nim zrobić. I chyba takich rzeczy po prostu nie ma, bo to jest jeden z nielicznych samochodów z serii Mercedes C140, czyli nazywanych nad Mercedesem, który jest po prostu idealnym, działającym autem. I teraz, żeby nie było, oczywiście to jest tak, że on też ma swoje wady, bo ma przejechane ponad 200 tysięcy kilometrów, ale to jest 200 tysięcy prawdziwe jego w pełni udokumentowane, które jest. To samochód, który jest z zewnątrz idealny, ale również spod spodu jest kompletnie idealny. Zobaczcie, ma na przykład takie rzeczy, których 140 Często ubolewają, czyli na przykład rozklejona szyba z tyłu, ten nie ma tej rozklejonej szyby, działający szyberdach i te wszystkie inne rzeczy dookoła, które tutaj w tym samochodzie absolutnie można znaleźć. Przechodząc do najważniejszego, bo pewnie zastanawiacie się teraz, jakie to są koszty, ile to może kosztować. Ja też nie mam zielonego pojęcia. Z prostego powodu, bo jak usiadłem i zacząłem liczyć z kartką papieru, jak to wygląda, to mi w sumie razem z zakupem samochodu, z przygotowaniami, z wymianą wiązki, hamulców, z naprawami tymi lakierniczymi, blacharskimi, z tym jak doprowadzeniem całości do tego, z tymi oponami nowymi zimowymi i oponami letnimi, fabrycznie nowymi i tak dalej, i tak dalej, to wychodzi w granicach 80 tysięcy złotych. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, bo równie dobrze można te samochody kupić znacznie taniej, ale możecie również kupić je znacznie drożej. To 80 kształtuje się mniej więcej w 3/4 cen nawet samochodów na polskim rynku i uważam, że dziś to dobra oferta, bo pewnie dziś, czyli rok po tym, jak został ten samochód odnowiony, pewnie za te kwoty już dzisiaj nie kupimy i nie doprowadzimy tego samochodu do tego stanu, jak jest wtedy. Nie muszę chyba nikogo do tego przekonywać, bo samochodem jeżdżę, uwielbiam nim jeździć w trasy, jeżdżę nim na co dzień po mieście i wszystko w nim jest dokładnie takie, jakie powinno być od samego początku. Więc umawiamy się tak, jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany i marzy o takim klasyku, który jest klasykiem, ale jednocześnie jest nowym samochodem do jazdy na co dzień, którym daje się jeździć na co dzień, czy w trasy, czy po mieście, czy w każdych innych warunkach, a taki dokładnie jest Mercedes C140, to zapraszam. Zrobimy w ten sposób, że samochód przez najbliższy czas będzie stał tu w Muzeum w Otrębusach, gdzie będzie go można obejrzeć. I zapraszamy do oględzin, a osoby, które będą chętne, niech napiszą maila na autohistorie@gmail.com. Myślę, że to najlepsze rozwiązanie. No coś za coś. No, jeżeli mamy robić następne projekty, to z niektórymi rzeczami musimy się niestety żegnać.